Niestety, proszę Państwa, nie mamy dobrych wiadomości spod Warszawy. To już potwierdzone. Dzisiaj o godzinie 9 rano samolot lecący z Warszawy do Nowego Jorku rozbił się w okolicach Lasu Kabackiego. To sytuacja nadzwyczajna.
Ola?
Co?
Ola!
Co się stało?
Będziemy informowali Państwa na bieżąco.
Czy to ten?
Tak. Wojtek nim leci.
Niestety nikt nie przeżył. 250 osób i 12 osób załogi poniosło śmierć na miejscu.
Jesteś pewien?
Nie wiem. Tak.
Jezu, zadzwoń do niego może, co?
Nie ma sygnału.
Winę za wypadek ponosi maszyna, która nagle, tuż po starcie, zerwała kontakt z wieżą i runęła w dół.
Pieprzone maszyny.
Przepraszam Państwa najmocniej. Najnowsze informacje właśnie do nas dotarły.
Co się stało? Ej, Tomaku, chodź do pokoju, pójdziemy.
To jednak był błąd ludzki. Mamy nagrania głosowe, które dotarły do nas z wieży. To ostatnie słowa kapitana Tomasza Ospińskiego. To najprawdopodobniej celowe ludzkie zachowanie. Niewykluczony atak terrorystyczny, sabotaż albo zemsta. Nasza kamera jest na miejscu wydarzenia. Halo Przemku, czy możesz powiedzieć nam, co widzisz?
Tak, Arturze. Za mną wrak samolotu. Jak państwo widzicie, niewiele z niego zostało.
I jeszcze prognoza pogody. Radzimy dzisiaj nie wychodzić z domu. Porywiste wiatry, gradobicie i całkowite zachmurzenie będzie utrzymywało się aż do późnego wieczora.